Nagrywa się, nagrywa się. Cześć, witajcie. Z tej strony Filixonn V dwa. Dzisiaj nagrywamy sobie taki króciutki odcineczek. Chciałem wam tylko parę rzeczy powiedzieć. Jak widzicie, gokart stoi, bo woziłem sobie płytki. Jak widzicie, yy, woziłem sobie płytki na, na, na mój garażyk. Tutaj jak widzicie, taką, taki robię swój, bo mi się przyda, to nad gokart wejdzie rowery, to taki robię garażyk, jak widzicie, to jest dość solidnie, że się nad nie ruszy. No i robię taki garażyk i właśnie dzisiaj gokardem przywiozłem tu płytki do niego. No i tak, jak widzicie, gokart się ładnie prezentuje, cały czas stoi, nic się nim nie robi. Wczoraj go po chyba po dwóch tygodniach, po więcej, po miesiącu gdzieś wziąłem, uruchomiłem, przejechałem się, bo stoi, nie ma po prostu czasu, słuchajcie. Teraz jeszcze są te epidemie, jak wiecie, co się dzieje z tym wszystkim. No i co by tu dużo mówić, jak widzicie, wszystko jest tak jak było, nic się nie zmienia w nim. Wczoraj trochę też właśnie wyjechałem, wczoraj była niedziela, dzisiaj jak nagrywam jest poniedziałek, dwudziestego trzeciego marca. No i co tu dużo mówić. Taki króciutki odcineczek robię, bo, bo, bo po prostu, no wiem, nie nagrywam, był tam film, że będę nagrywał więcej odcineczków, że będę właśnie, że będę nagrywał, ale jak widzicie, że no nie ma teraz czasu, no kurczę, dość, że ja mnie nie, nie ma aktualnie w, w domu, gdzie mam to, te komputery, wszystko do montowania, nie mam programów i, i teraz taki też odcinek gra, nagram, że nie będę tego montował. No po prostu taka jest niezręczna sytuacja i, i, i no i tak jest, ale będę się starał teraz, jak to wolne jest, bo wiadomo, wirusy, nie wirusy, to też jak jest. Damy radę, słuchajcie, damy radę. Coś z tego będzie. No teraz też nie ma o czym za bardzo też nagrywać, nie ma, nie ma... No nie ma tematów, no kurczę, teraz jest dość też zimno, to czy quad, czy, czy, czy gokart właśnie. Nie ma też roboty za bardzo też. Może nagram kiedyś. Nagram coś, mi się wydaje, że będzie czas, chęci będą, cieplej trochę będzie, bo to wiadomo jak jest.
No i co by tu dużo mówić. Jak widzicie, wirusy na tym świecie po prostu tak dominują. Też straszą w tych telewizjach, też to wszystko takie, nie powiem ci, ludzie tak gadają, rozumiem, to jest naprawdę trudna sprawa, bo co się dzieje na świecie, żywności wykupują na, na zapasy, to robią ludzie, ale to po prostu co się dzieje, to po prostu nie będę nawet mówił. Dla mnie jest to troszeczkę przesada, słuchajcie. No i co by tu dużo mówić? Wiem, był film, nagrałem film, że, że będzie, że będą odcinki częściej, będą dwa razy w tygodniu, czy raz w tygodniu. No wiem, nie ma tych odcinków, no bo tak jak wam mówię, nie dość, że nie ma za dużo chęci, nie ma czasu, jest zimno, bo wczoraj na przykład było dziewiętnaście stopni, za, potem zaczął padać śnieg. Yy, no i kurczę, zrobiło się zimno, mróz. No i teraz ten, jak widzicie, śnieg stopnił, ale wam pokażę tam, nawet ten śnieg jeszcze jest. Yy, no i co, no, chlapa straszna jest, bo wczoraj tak pięknie było słońce, dwadzieścia stopni, przez cztery dni było piękne słońce. Cieplutko było, że w samej bluzce można było chodzić, a tak się teraz właśnie zrobiło. No i co by to, to tak jest i nic nie zrobimy. No jak widzicie, jak mówiłem, tutaj taką szopkę buduję. Teraz jeszcze mi zostało wziąć przykryć blachą. Znaczy to jest tak, tutaj chcę na górę dać ogólnie blacha. Taka blacha normalna jak na domu, tam jak widzicie jest coś takiego. A boki nie wiem jeszcze, czy kupić takie cienkie arkusze blachy, po prostu na wymiar i to porobić. Czy, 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 no wiecie mi o co mi chodzi, czy, czy też taką zwykłą blachą jak jest tu, ale mi się wydaje, że takim cienkim, bo to nie ma sensu. Też właśnie płytki miałem od dziadka, też miałem płytki. Dziadek miał dużo, ma tych płytek, dwie palety, to myślę wezmę sobie, przywiozłem, dlatego tak nagrywam dla was film. Właśnie chcę tutaj je położyć, tutaj jak liczyłem to wejdą, no tutaj żeby trochę jeszcze będzie wystawało, to wejdzie osiem płytek, dlatego osiem jest. I po boku jakby brakło, to mam, widzicie, pustaki, to tu po bokach porobię pustakami. Jak widzicie, no jest to solidnie zrobione, że nie ma co się stać. Wkopane jest w ziemię też konstrukcja cała, więc, yy, więc, więc, więc jest dobrze. No i tak mówię, będę się starał, żeby częściej były odcinki, bo no wiecie, jest sytuacja w tym kraju taka zła, że, że też z domu za bardzo nie wolno wychodzić na zakupy, to... Ale zdaje mi się, że będzie troszkę cieplej, to będę robił więcej tych odcinków.
No i tak, tak to jest, słuchajcie, tak to jest z tym wszystkim. Gokard, jak widzicie, ma się dobrze, stoi, ma garażyk swój. Yy, ma garażyk swój, tutaj jak widzieliście, to już dawno też, ale ładnie wymalowane, nic rdza nie bierze. Muszę go umyć, bo stoi taki, taki jakby się osad zrobił, taki, taki brud, to jest taki smar, taki, nie wiem skąd się to nawet wzięło. Ale też dzisiaj podokręcałem wszystko, korbę tu podokręcałem, z drugiej strony też wszystko porobiłem, posmarowane było, jak widzicie, smar cieknie, tu wszystko posmarowane. Teraz jedynie, jak mówię, muszę kupić sobie komplet opon. No muszę kupić, no bo te z tyłu, jak widzicie, jest całkiem inny wzór. Tu są z tyłu jeszcze oryginalne, jak on przyszedł jeszcze, to już mają pięć lat, z przodu mają dwa lata opony, ale jak wiecie, z przodu ośka chodzi, wszystko się, to się szybko drze. A teraz wypatrzyłem fajny komplet opon. Yy, że, że, że takie, no dobrze, bo za jedną oponę sześćdziesiąt złotych, dobre opony, naprawdę grube, masywne, bieżnik mają dobry, to muszę, to razem wyjdzie za dwieście, no to razem w dwieście, dwieście pięćdziesiąt złotych licząc, żeby te opony mieć, słuchajcie. I dętki tutaj dobre są, bo powietrze nie schodzi, więc wszystko, wszystko jest tak, jak ma być. Jak widzicie, no kurczę, to muszę kiedyś porobić, nie wiem, czy kupić ten zestaw naprawczy, po prostu, jak wiecie, włókno szklane, wszystko tu ładnie podocierać, potem poczyścić, ale no kurczę, znowu pomalować, to to też będzie trudno, bo tak jak wiecie, plastik. Nie wiem, jak to też będzie wyglądało, ale to się zobaczy z czasem. Na razie niech stoi, jak stoi, niech stoi. No i przyczepką wziąłem dzisiaj małą, bo zdjąłem burty, bo jak wiecie, mam też tą drugą większą. Ale zdjąłem burty, wziąłem, pozakładałem wszystko tutaj. Yy, płytki włożę, więc tak jest, no. No i co by tu więcej mówić, no. Przyczepka jest, też stoi, bo to też musiałem dopompować tu dzisiaj, bo z jednej tu schodzi powietrze. Dopompowałem. Ale potem jeszcze jak coś, to może wam dogram, jaki mam garaż. A to widzieliście, co był odcinek z kładem. To właśnie tam gokart stoi, tam nawet było widziane. No i dzisiaj go tak się przejechałem. No i co tu? Przejechałem się wczoraj. Chodzi jak żyleta, nie narzekam. Ładnie wygląda, jak na też pięć lat to naprawdę zadbany. No jedynie to, jak mówię, to jest do, do roboty. No szukałem w internecie całego gotowego.
Yy, całej tej klapy gotowej, no ale, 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 ale jak wiecie, no trudno, były, bo były naprawdę wymiarowe, patrzyłem, ale no wysprzedane, no taki kurczę jest los i trzeba się z tym pogodzić, słuchajcie. Tak mówię, taki garażyk tu buduję, fajny. Wejdzie tu gokart, wejdzie na trochę miejsce, zostanie jeszcze. Bo jak mierzyłem nakłada, to kład nie wejdzie tu, kład to jest za mały rozmiarówka nakłada, znaczy no, kład, wiecie co, kiedyś w przyszłości, na razie nie, gdzieś tak może jak skończę to, kiedyś mam plan dobudować odtąd też tu, tylko na prosto, żeby nie było tak jak tu, tak wiadomo, tego dachu takiego, że prostą taką tu wiatę zrobić, żeby nawet przyczepy, bo jak tu by gokart stał, ale jak tam jest garaż, miejsce, to tam niech sobie stoi. No i chciałem dobudować właśnie taką wiatkę tutaj, taką poprowadzić, nie wiem jak to, no ale to się jeszcze pomyśli kiedyś. Taką wiatkę tutaj od tego garażu, taką tutaj dobudować, żeby kład nawet jakby, żebym stał, żebym nie jeździł do tego garażu, jakbym tak jeździł, to, to żebym nie chował go do garażu, bo to nie ma sensu. Yy, przyjadę na przykład skądś, tam się idzie do, dość, dosyć daleko ma stąd garaż, to żebym jechał jeszcze do garażu, zostawił go i jeszcze zamknął garaż, jutro bym chciał znowu jeździć, to znowu trzeba zamknąć, otworzyć garaż, wyciągnąć, no i to jest takie właśnie z tym wszystkim. Wszystko jest, no ale tak mówię, wszystko ma się dobrze, sytuację, no ale odcinki obiecuję wam, poprawię się, może będę robił częściej te odcineczki, żebyście mieli co oglądać, bo naprawdę jak patrzyłem po statystykach mojego kanału, to widziałem, że naprawdę bardzo dobrze się ma mój kanał. Bardzo wam się spodobał odcinek ten z maluchem. Yy, jak widziałem ten odcinek z maluszkiem, widziałem ten z tym starym, bo teraz jak to oglądacie, dużo osób pisze, że powodzenia w remoncie, powodzenia. Ja już tego maluszka, słuchajcie, nie mam. Sprzedałem, bo naprawdę jak yy, pojechałem nim na kanał, bo jeszcze tak od spodu to w ogóle masakrycznie on wygląda, jak jeszcze wjechałem nim na kanał, to w ogóle no kaplica, no tam po prostu podłoga, prowadnice, całe zawieszenie było do wymiany, to jakbym, jak tak patrzyłem, jak mi żeście pisali w komentarzach, yy, to po prostu jest bardzo dużo tych rzeczy do wymiany i no po prostu nie opłacało się. A to jeszcze rocznik dziewięćdziesiąty czwarty, to wtedy już wchodziły eleganty, to najgorsze to, to w ogóle. A jak wam mówiłem, nowy maluszek już jest, ja to pisałem gdzieś.
Że kiedyś, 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 kiedyś zrobimy po prostu odcinek. Jak mówiłem, na siedemset subskrypcji. Jeszcze się zastanowię nad tym, to zrobię. Zrobię odcineczek z tego maluszka nowego, ale jak na razie wam tylko powiem, jest. Jest to po prostu jak yy, po prostu zajechałem na przegląd, to w ogóle nie było mowy o, żeby nie przeszło. Po prostu tam podniósł go na podnośniku, po prostu tak pięknie to wszystko tam pod spodem, jak na te trzydzieści jeden lat, bo to jest rocznik osiemdziesiąty dziewiąty, to po prostu jest bajka. Wam powiem, że bajka. Konserwowany oczywiście był, tak naprawdę właściciel dbał. Jeszcze miał czarne blachy, ale teraz już go przerejestrowałem. Nie na żółte, bo na razie nie wyrabiam z funduszami po prostu i na razie ma białe, ale zobaczymy, jak to może będzie, może na wakacjach mu założę żółte tablice, ale to nie śpieszy się. No i raz na jakiś czas, wiadomo, w sobotę, w niedzielę, jak jest piękna pogoda, to go się przepali. Biorę tatę czy tam dziadzia, jedziemy się przejechać gdzieś, się przepali, żeby wiadomo, bo to bębny w maluchu, hamulce bębnowe. Tam wiadomo, te okładziny, to się wszystko zastoi, jakby maluch stał dłużej. No i co, co tydzień, co, co dwa tygodnie go przepalam, stoi pod, pod kocykiem, więc jest dobrze. Więc jak wam się, jak chcecie zobaczyć, to udostępniajcie filmy. Zobaczymy jeszcze. Zrobię na siedemset subskrypcji specjal na temat właśnie maluszka. Pokażę wam go, przejedziemy się. No i tak jest, słuchajcie. No i tyle by to chyba było, bo no co tu dużo mówić. Tak mówiłem, będzie cieplej, to odcineczki będą się pojawiały. I, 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 i. No wiadomo, jak to teraz jest ta nauka, przez te, przez te dzienniki, przez ten internet to w ogóle ryje głowę, że lepiej, żeby było do tej szkoły chodzić i po prostu... No i po prostu w tej szkole się uczyć, bo masakra jest to przez te internety, te szkoły, to tak to jest. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Bardzo wam dziękuję za uwagę. Myślę, że odcinek taki wam się podobał. Żegnajcie, słuchajcie, dziękuję wam jeszcze raz. Zdrówka wam życzę, żebyście nie zachorowali na te wirusy. Żegnajcie wam. No i cześć!